Wszystkim. Widzieliście już pewnie ten y, błąd dziewięć A F cztery, co dodałem na grupie. Wiem, że filmik zaraz będzie. Generalnie chodzi o to, że trzy lata miałem problem z poduszką. Odpalałem samochód, poduszka. Gasiłem, odpalałem poduszkę. Za każdym razem musiałem usuwać ten błąd. Jak już usunąłem i pojeździłem, on się nie zapala. On tylko jak zgasisz auto i odpalisz, to znów to samo. Generalnie jest tutaj taki kabel pod fotelem, obok modułu fotela, sterownika fotela. Jest taki kabel y, czarno-żółty, on idzie do pasa tutaj tego, tego, wiecie, na dole. Eee, no i ja wam teraz pokażę, o co chodzi. Kurwa, nie zmienię kamery. Dobra, widzimy się w drugiej części materiału, kurwa. <laughs> Jedzie coś, nie jedzie, można wysiąść. Kurwa, szybko, Andrzej. To się kameruje, kurwa. No. Cel. Wiecie co, muszę fotel podwyższyć, czekajcie. Kurwa, nie tak, Andrzej, co ty? Ja rozumiem, że ja dopiero wstałem, ale ty już powinieneś być rozbiegana. <clears throat> O! Patrzcie, nie wiem, czy widać to. Dajcie lampkę. O! Macie tutaj kabelek. I on, kurwa, odpowiada za, za ten błąd. Czyli go przeczyścić, wytrzeć delikatnie, tylko uważać, żeby te igiełki tam nie rozwalić, tylko delikatnie mówię. Mocno ścisnąć i wsio. Generalnie mi się jeszcze nie podoba te zaplątanie tutaj, te łamania. Ogólnie to ja go chyba od dołu puszczę, dlatego tak, dlatego on jest naprężony. No ta. Dlatego tak się kurwa dzieje. Może. Nie ruszaj, bo jeszcze wypierdoli w banie. O, i tutaj jest moduł fotela, nie? A, jeszcze tą wtyczkę czyściłem, o tą tutaj. O, tą, y, o tą, o. A tu jeszcze jakaś kurwa jest? Mm. I jeszcze się psiknęło co nieco. Żeby koni zwiększyło. Opa. Dobra, wskakujemy. No i ogólnie błędu nie ma. O kurwa, to się zlękam. Błędu nie ma.